Agata Kulesza, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego świata filmowego, ma na swoim koncie zaszczytną rolę w nagrodzonym Oscarem filmie Ida. Mimo swojego sukcesu mało kto wie, że przez wiele lat zmagała się z osobistymi demonami. Przemoc psychiczna, której doświadczyła w swoim byłym związku, stała się tematem, o którym w końcu postanowiła opowiedzieć. W najnowszym odcinku programu Żurnalista podzieliła się swoimi przeżyciami, których długo nie chciała ujawniać. Rozmawiając z gospodarzem programu, Agata otworzyła się na temat trudnych chwil, które przeszła. W początkowej fazie swojego cierpienia nie potrafiła zaakceptować negatywnych myśli i starała się skupić na pracy, aby zatuszować swoje emocje. Jak przyznała, pracowałam bardzo ciężko, ponieważ nie chciałam nosić ciężaru smutku. Pragnienie ucieczki od negatywnych emocji nie ominęło jej też w momentach, gdy już postanowiła rozmawiać z bliskimi przyjaciółmi. Na początku byłam zdezorientowana, a później uzmysłowiłam sobie, że muszę mówić o tym, co przeżywam, dodała. W kontemplacji nad tym doświadczeniem padło od niej mocne słowo wstyd. Kulesza opisuje, jak czuła się po ucieczce z domu oprawcy. Czułam ogromny wstyd, kiedy przeprowadzałam się do innego mieszkania. Obawiałam się, że ktoś mnie zobaczy na klatce schodowej i zastanawia się, co tu robię, gdzie jest mój dom. Utrata poczucia przynależności rzeczywiście jest jedną z najtrudniejszych emocji do przeżycia. Na szczęście miała wsparcie w przyjaciołach, którzy pomogli jej przełamać ten niepokój i podjąć decyzję o ucieczce. W rozmowach dotyczących przemocy domowej Agata Kulesza niejednokrotnie powtarzała, jak ważne jest otwarcie się i głośne powiedzenie „jestem ofiarą przemocy”. W osobnym wywiadzie dla pani opowiedziała również o procesie, który doprowadził do prawomocnego skazania jej oprawcy. Mimo trudności związanych z systemem, Kulesza znalazła w sobie odwagę, aby walczyć o sprawiedliwość. Powiedzenie na głos, że jest się ofiarą, to ogromny akt odwagi, zaznaczała. Wierzy, że wsparcie bliskich może być kluczowe, jednak jednocześnie dostrzega, że nie każdy ma to szczęście. Wiem, ile znaczy mieć rodzinę i przyjaciół, którzy mówią uciekaj, mówiła, przypominając, że niektórzy mogą nie mieć takiej sieci wsparcia. Dlatego zachęca, by nie bać się prosić o pomoc i otwarcie mówić o swoich przeżyciach. Kulesza nie tylko podzieliła się swoją historią, ale też dała nadzieję tym, którzy mogą czuć się zagubieni. Chcę ci powiedzieć, że mógłbyś mieć nowe życie pełne szacunku i godności. Moja historia jest dowodem na to, że można wyjść z najciemniejszych momentów, zakończyła z przekonaniem. W tym szczerym i emocjonalnym wywiadzie Agata Kulesza nie tylko odsłoniła fragmenty swojego życia, ale także stała się głosem dla wielu osób, które walczą z podobnymi problemami. Jej słowa inspirują do działania i dają nadzieję tym, którzy czują się osamotnieni w swoich trudnościach.